Nie, nie. Siad, siad. Kto siedzi, dostanie. Siad. Nie. Siad. Harfa, ty jesteś najbardziej rozbrykany tu, psiak. Dobra. Idziemy. Czekaj. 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 Nie ruszamy się. Uwaga, pani idzie, wy czekacie. Czekaj. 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 Nie, nie, nie takie było polecenie. Czekaj. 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 Dobry pies. Czekaj. Czekaj. Czekaj, dostanie, proszę. Hetman. Grzeczny. Czekał. Czekaj. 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 Hetman najgrzeczniejszy. Hetman, proszę. Czekaj. Kto czeka? Czekaj. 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 Harfa, nie dostaniesz. Czekaj. Dobry pies. Czekaj.